Złota gwiazda nad Betlejem jasnym blaskiem świeci. Pójdźmy sprawdzić, co się dzieje, powiedziały dzieci. Poszły zaraz żwawym krokiem, poszły po ciemności. Gwiazda drogę im wskazała, by Jezus miał gości.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy, aby ten wyjątkowy czas upłynął Państwu w ciepłej, rodzinnej atmosferze, zadumie nad płomieniem wigilijnej świecy, z uśmiechem i wspomnieniami.
Niech te święta będą niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Życzymy świąt pachnących choinką, wymarzonych prezentów, serdeczności przy łamaniu się opłatkiem i radości przy wigilijnym stole.
Niech nadchodzący 2022 rok będzie pełen nadziei i spełnionych marzeń. Pragniemy życzyć siły i wytrwałości w realizacji zamierzonych celów oraz zdrowia i pogody ducha w życiu rodzinnym, a także wielu sukcesów zawodowych.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Mały Jezus się raduje, cieszą się też dzieci. Wół i osioł się kłaniają, anioł z nieba leci. I my dzisiaj się radujmy, narodzenie Boże. Serca swoje przygotujmy, Jezus je otworzy.